Nieskandaliczne rozmowy o seksie, bliskości, intymności i związkach. W każdą sobotę o 13:30.
Seks Afera. Dzień dobry, witamy w kolejnej audycji Seks Afera, nieskandaliczne rozmowy o seksie, intymności, bliskości i związkach. Przy mikrofonach Klaudia Latosik, edukatorka psychoseksualna, terapeutka par, współautorka książki Najlepsze przed Tobą o dojrzałej sztuce kochania oraz
Oraz Paulina Musielak-Jamróz.
Dzisiaj zaczniemy inaczej, od cytatu z książki. To będzie książka To, co musimy utracić. W nasze małżeństwo wnosimy wiele romantycznych oczekiwań. Razem z nimi być może także wizję mitycznych, przeszywających dreszczem seksualnych uniesień. Może dojść nawet do tego, że w naszym życiu seksualnym pokładamy o wiele więcej oczekiwań, o wiele więcej powinno być na tak, niż przeciętny, zwykły akt miłosny jest w stanie spełnić. Ziemia musi drżeć, całe ciało musi śpiewać. Na niebie mają wybuchnąć fajerwerki. Nasza świadomość, nasze ja powinny spłonąć na stosie miłości. Powinniśmy osiągnąć raj, a przynajmniej przyzwoitą kopię tegoż. Na pewno się rozczarujemy.
Na pewno się rozczarujemy, bo jeśli nawet, to to nie będzie trwało wiecznie. Judith w innej swojej książce Małżeństwo dla zaawansowanych właśnie obala te nasze mity i założenia na temat tego, jak wygląda długotrwała relacja. Długotrwała, czyli taka, która trwa przez kilka, kilkanaście lat, a czasami przez całe nasze życie. To jest niemożliwe, żeby przez całe nasze życie intensywność doświadczeń w tej relacji była taka sama.
Bo dzisiaj mówimy o namiętności. Czy ona jest możliwa, utrzymanie tej namiętności na satysfakcjonującym poziomie w długoterminowych relacjach?
Otóż tak. <laughs> Powiedzmy od razu tak, że się...
Okej, to może już zakończmy naszą audycję, bo już tak, jest możliwa.
<laughs>
Dziękujemy.
Jest możliwe, żeby nie trzymać naszych słuchaczy w napięciu.
<laughs>
Tak, ale jak to zrobić?
Tak, Esther Perel, taka terapeutka par i autorka bestsellera Inteligencja erotyczna, pyta, czy w wiernym, długotrwałym związku możemy mieć zarówno miłość, jak i dobry seks? No i jaki musi być ten związek, aby był seks i była miłość, była bliskość i była tajemnica? Już jakby spoiler, czy odpowiedź już jest na początku, chyba jak u Hitchcocka, także już jakby wszyscy wiemy, jaki jest koniec, a potem się buduje jeszcze bardziej napięcie. No ale Esther pisze, że miłość i pożądanie nie wykluczają się wzajemnie. Często jest tak, tak jak powiedziałaś, Paulina, że pary z długim stażem, one często tęsknią za tymi początkowymi czasami, kiedy seks był spontaniczny, no i wystarczyło niewiele, aby wylądować w łóżku. No i namiętność wygasa i to jest naturalne, ona się też zmienia. Czasem może być tak, że jest intensywna na początku, potem jest mniejsza, potem jej nie ma, a potem nagle znowu wybucha, więc to jest coś takiego, no, trudnego też do Zaplanowania.
Trudnego.
Chociaż trzeba planować.
Tak, to dojdziemy też do tego, <laughs> że to są jedne z takich sposobów, jakby zaplanować swoje dbanie o swój związek.
Warto.
A wiesz, ja mam takie poczucie, że robi się trochę nam pod górkę, jeśli zaczynamy porównywać tą namiętność z okresu zakochania z namiętnością, kiedy jesteśmy już w relacji tam ponad 2 lata, ponad 3, ponad 5, różnie u par bywa z tym spadkiem zakochania. Jeśli tęsknimy za tym rodzajem pobudzenia, za tym rodzajem namiętności, kiedy jest w okresie zakochania, no to trochę jesteśmy <laughs> rozczarowani, bo trudno, żeby to nastąpiło jeszcze raz z taką intensywnością. Może nastąpić inna jakość.
Tak.
Czasami nawet pary mówią, że jest podobnie, albo czasami nawet mówią, że jest lepiej, ale lepiej pod innym względem, bo inne ramy do tego dają. To nie jest ten szaleńczy pik, kiedy nas ponosi, jak w tańcach godowych oddajemy się różnym rytuałom seksualnym i ta namiętność jest tak ogromna i nie potrzeba czasami, nie wiem, gry wstępnej i nawilżenie jest takie i właściwie to się rzucamy na siebie za każdym razem, jak siebie widzimy, a jak siebie nie widzimy, to mamy ochotę na seks. A później, w momencie, kiedy długo jesteśmy w relacji, no to ten stan zakochania opada i przychodzi to coś, na co musimy się zdecydować. Czyli czy ja chcę być z tobą, czy ja chcę dbać o tą relację, czy ja chcę nadal mieć życie seksualne udane i czy ja chcę ciebie po prostu kochać. Nie? Deklaracja miłości i co to oznacza. I jeśli podejmuję tą deklarację, to ja muszę włożyć również wysiłek w to, żeby się udało.
A też pomyślmy sobie o tym, właśnie trochę też zatrzymując się na tym początku, że my tęsknimy za tym, kiedy to się samo wydarzało, kiedy rzucamy się na siebie, kiedy nie trzeba wiele, aby był ten seks i to podniecenie, kiedy te orgazmy są takie przyjemne. Ale wyobraźmy sobie, że ten stan się nie zatrzymuje i on cały czas trwa. To byłoby do niewytrzymania bycie w ciągłym napięciu, bycie w oczekiwaniu, przeżywanie tego, że ktoś nam nie odpisze przez 15 minut w sposób bardzo intensywny. To jest swego rodzaju mania, <laughs> można to powiedzieć. I to byłoby nie do wytrzymania być cały czas w takiej intensywności seksualnej i emocjonalnej, dlatego, mimo że za tym tęsknimy, to dobrze, że to trochę się zmienia, bo to byłoby trochę trudne do udźwignięcia, bo wtedy niejako my podporządkowujemy wszystko, będąc zakochanym, tej relacji. Jesteśmy po prostu tym nabuzowani, naładowani, trochę jak na haju. No nie da się być 10 czy 5, 8 lat, do czego by to doprowadziło. Więc to jest naturalne, że ten seks się zmieni i tak jak powiedziałaś, on może być lepszy, bo będzie lepsza. No pewnie nikogo z was to nie zdziwi, co powiemy, bo jesteśmy w tym już monotematyczne. Komunikacja, intymność się pogłębi, bliskość, nie?
<laughs> Będzie lepsza komunikacja.
Lepiej się znamy, lepiej się rozumiemy, więc to.
Tak, tak. Ale też są inne powody uprawiania seksu, nie? Były badania, które próbowały uporządkować powody, dlaczego uprawiamy seks z przygodnymi partnerami na początku relacji, a jak to jest, kiedy ta relacja już długo trwa w długoterminowej relacji. I te powody są wtedy bardziej emocjonalne niż tylko popęd, niż tylko pożądanie, niż tylko ekspres.
Niż tylko ekspresja i tylko przyjemność, chociaż to jest cały czas bardzo ważne, ale też nasza motywacja się zmienia i tak jak mówisz, ona jest inna w takiej uczuciowej, bliskiej relacji, a inna jest w takim no, spotykaniu się dla przyjemności, w takim romansie, takim seksualnym, tak?
No na pewno w literaturze spotkaliście się z takim określeniem chorzy z miłości. No to właśnie to jest ten stan zakochania, gdzie <laughs> kiedyś on był uznawany za chorobę, czasami się go porównuje z upojeniem alkoholowym. No wtedy tak trochę jesteśmy bardziej zwierzęcy, to co nas przyciąga i spowoduje to zakochanie, no to odpowiedni bukiet feromonów u tej osoby, odpowiedni dla nas wygląd, tak tylko dla nas. Jesteśmy na tak zwanym haju. Jak jesteśmy na tak zwanym haju, to mamy różowe okulary, nie widzimy różnych przeszkód, czerwonych flag, wszystko się wydaje takie fantastyczne, idealne, cudowne. No i potem, no tak jak powiedziałaś, Klaudia, to nie mogłoby trwać wiecznie, bo jeśli by trwało wiecznie, to nie rozmnażalibyśmy się, być może, nie? Trudno byłoby zaopiekować się potomstwem, tak ewolucyjnie, po prostu. Gatunek by wyginął.
No nic innego byśmy nie robili, tylko byśmy byli chorzy z miłości i poświęcalibyśmy nasz czas, energię, zasoby przeżywaniu tej miłości, tego romansu. Więc to też jest takie ważne, żeby o tym wiedzieć, ale też idealizujemy partnera i jakby na początku żyjemy jakąś fantazją o nim, o niej. Jeszcze się nie spotkaliśmy w takich naszych słabościach i codziennościach, czyli jeszcze nie wjechały różne tematy związane z tym, że ktoś ma słabszy dzień, że ktoś jest chory, że widzimy go w trochę innej roli, w trochę innym obliczu i to są takie rzeczy, które te pożądanie trochę jednak zmniejszają, więc na początku widzimy też kogoś i siebie w takiej super formie i też bardzo pragniemy, żeby z tą drugą osobą być. Jest też w nas dużo też takiego egocentryzmu i takiego, żeby się zadowalać wzajemnie, a potem już pojawiają się inne czynniki, no i ta relacja się zmienia i te pożądanie się zmienia, ale te pożądanie też jakby one się zmniejsza, bo też mamy różne przekonania i mity na temat pożądania, które je tłumią.
No właśnie.
Na przykład, że to jest popęd biologiczny i zależy od hormonów, czyli jeżeli mam mniej hormonów, bo na przykład przechodzę menopauzę albo biorę jakieś środki, no to znaczy, że tego pożądania nie ma. No, ale czym właściwie jest pożądanie?
No właśnie. Takim apetytem na seks. Potrzebą seksualnej, emocjonalnej bliskości z drugą osobą, pragnieniem i pociągiem do drugiej osoby. Tak byśmy mogli definiować pożądanie, potrzebą ekspresji seksualnej. I teraz jak my je wyrażamy, no to już jest nasza odpowiedzialność, czy o tym mówimy, zapraszamy drugą stronę do tego, czy zadowalamy się sami.
Czy w różny inny sposób, poza też sypialnią, to pożądanie gdzieś ma miejsce?
Także nasza seksualność i to pożądanie i tak zwana, użyjemy tego słowa, gra wstępna, to nie jest tylko te 10 minut przed, tylko to trwa cały czas i tym się karmi pożądanie, czyli to jak mówimy do drugiej osoby, to jak, czy o nią dbamy, czy nią się w ogóle też interesujemy.
To trwa cały czas, dokładnie.
To jest bardzo ważne.
Albo też dokładnie, to jakby takie szczere zainteresowanie, nie?
Jako człowiekiem. Jesteś dla mnie ważna, ważny i potem to się przekłada na pożądanie, że czując się ważny, ważna, mamy ochotę na seks z drugą osobą.
Słuchanie, co u ciebie. Jest jeden z tipów udanego małżeństwa według Gottmanów, czyli mapowanie nawzajem siebie, mapowanie pod względem tego, co u ciebie, wiesz co, ja jestem ciekaw, co u ciebie, ja ciebie nie znam od podszewki tak dogłębnie, nawet jak jesteśmy 15-20 lat razem, to słuchaj, część rzeczy mogła ci się zmienić, jak ci minął dzień, spędziliśmy go osobno. No i tu jest też kwestia tej odrębności, czyli to pożądanie ma miejsce, kiedy jest między nami czułość, kiedy jest między nami życzliwość, kiedy się interesujemy sobą, ale też kiedy jesteśmy osobno. Czyli kiedy ja widzę tego partnera, partnerkę, o czym już mówiłyśmy w audycjach, no ale powtarzamy dzisiaj, żebyście <laughs> wiedzieli, że właśnie to naprawdę działa, to nie jest jakby takie gadu-gadu, tylko właśnie to się sprawdza, kiedy ja za nim tęsknię, kiedy on jest no gdzieś w oddali i ja go mogę pożądać.
Usystematyzować wiedzę.
Jak już jest sklejony ze mną, to on jest przedłużeniem mnie i ja nie będę pożądać przedłużenia siebie.
Jak go widzę inaczej też, na przykład gdzieś wychodzimy razem, inaczej się ubierzemy, widzę go też w jakimś, teraz mówimy powiedzmy, że o mężczyźnie i widzę go, jakie ma cudowne poczucie humoru, że jest, nie wiem, pewny siebie albo elokwentny i tak go widzimy blisko, ale z pewnego oddalenia i wtedy pojawia się to pożądanie, bo pojawia się taki element, że on jest trochę inny, ja go jeszcze do końca nie znam i tym się też między innymi karmi pożądanie, ale też jest wokół pożądania taki mit, że jeżeli się dwoje ludzi poznaje i zaczynają randkować i na przykład tak jak powiedziałyśmy o tej manii i haju, ale przecież nie zawsze tak jest na początku.
Mhm. Mhm.
Nie zawsze jest tak, bo to też jest swego rodzaju trochę mit, że każda para, która się poznaje, musi mieć na początku ekstatyczny seks. Jak tego ekstatycznego seksu nie ma, to znaczy, że my jakby do siebie nie pasujemy, że to pożądanie zawsze musi być wysokie.
Mhm.
To jest też bardzo zróżnicowane też. Czasem jest tak, że z jednym partnerem, partnerką ten seks jest dobry od początku i on sobie fajnie płynie, ale w większości przypadków on będzie nieudany trochę, nie będzie wychodził. No trzeba się komunikować i sobie mówić o pewnych kwestiach. I to jest naturalne, że to nie będzie taki szałowy seks, tylko może coś nie wychodzić, ale to nie znaczy, że my do siebie nie pasujemy jako ludzie, że jeżeli nie ma tego wielkiego wow i wybuchu, to powinniśmy się jakby rozejść i szukać tego uniesienia. Bo możemy w ten sposób zrezygnować z jakiejś wartościowej relacji, a nad seksem można zawsze pracować.
Tak. Tak. Ja myślę, że tam jeszcze jest wiele czynników też psychologicznych, jak już się dobieramy w pary i teoria więzi mi się odpala i jakby poczucie bezpieczeństwa, zaufanie i tak dalej, i tak dalej. No i wiesz, no jednak tak jest, że z niektórymi nam bardziej coś się dopasuje, a z niektórymi nie. Z niektórymi jest większa namiętność, a z niektórymi jest mniejsza, co nie znaczy, że do siebie nie pasujemy, tylko pytanie, jak my się tym zaopiekujemy i czy mamy zgodę na to, albo czy możemy coś z tym zrobić. Bo jasne, że można coś z tym zrobić. Ale jeszcze, Klaudia, jak mówiłyśmy o tym pożądaniu, to przecież jest tak bardzo dużo było mitów wokół pożądania i jakby też myślę, że podejście Freuda i takie trochę umniejszanie przyjemności u kobiet w związku z tym, że głównie cenione było takie pożądanie to spontaniczne, to pożądanie, które jest w zakochaniu, kiedy chcemy się na siebie rzucać, a pożądanie responsywne, czyli takie, gdzie ja nie wiem, czy mam ochotę na seks, ale w sumie jest tak miło, zaczynamy się trochę miziać, jakoś tam zalecać do siebie, ach, tutaj coś miłego się wydarzyło, jakiś masaż, dotyk, o, coś mi się przypomniało, jakaś scena w filmie i właściwie nabieram tej ochoty na seks, nie? I to pożądanie responsywne, ono jest również istotne, ono jest jakby na równi z tym spontanicznym.
Tak.
Nawet bym powiedziała, że później w życiu bardziej je uszanujmy, że ma miejsce, tylko że o nie musimy się postarać.
No i też jak pokazuje książka i też obserwacje, praca Emilii Nagoski, autorki Ona ma siłę, ona wskazuje, że większość kobiet ma takie pożądanie mieszane, czyli jest to responsywne, czyli to jest coś takiego, że ja nie czuję potrzeby na seks i dopiero jak jest coś z zewnątrz, to ja to poczuję.
Mhm, tak.
Ale my to przeżywamy, że jestem z kimś w związku, nie mam ochoty na seks, to znaczy, że nie powinniśmy być razem. I że dopiero, że to jest przeżywane jako coś mniej wartościowego, kiedy ja dopiero zaczynam się podniecać, kiedy mój partner, partnerka mnie dotyka, a wcześniej nie.
Dokładnie.
Czyli coś może ze mną jest nie tak, że ja nie potrafię mieć takich spontanicznych fantazji, myśli wokół seksu.
A kiedyś miałam, albo z kimś innym miałam, no dobrze, z kimś innym byłam 3 miesiące, ale to nie jest ważne, bo z nim miałam, a tutaj nie mam.
Tak. Tak.
No jednak jest to ważne. <laughs> Ale dwa, jeszcze myślę sobie, Klaudia, o tej perspektywie mężczyzny, nie?
Tak.
Że on też może mieć takie przekonanie, no nie, ona się na mnie nie rzuca.
Tak, nie inicjuję seksu, zapewne jej się nie podobam, albo jestem słabym kochankiem, albo coś się między nami nie układa.
Mhm.
A możliwe jest, że właśnie ta jego partnerka ma to pożądanie responsywne jako dominujące, co oznacza, że bez tego bodźca z zewnątrz trudno będzie jej wejść w ten spotkanie seksualne. I co jest ważne? No komunikacja, czyli żeby ona sobie uświadomiła, że tak ma i żeby mu powiedziała i żeby on tego nie przeżywał, że ona go nie chce, tylko że ona go chce, tylko tego po prostu potrzebuje. Jeżeli to oboje sobie powiedzą i zaakceptują, no to wtedy on będzie inicjował, ona będzie miała ochotę i to jest okej. Więc to też jest ważne, żeby wiedzieć, że to, że nie mam ochoty na seks i dopiero mam, jak mnie ktoś zaczyna dotykać lub coś do mnie mówić, to to jest w porządku i to nie znaczy, że te twoje pożądanie jest coś z nim nie tak i żeby dążyć do tego, że ono musi być spontaniczne. Czasem może tak być, ale czasem tak nie będzie i warto to sobie przyjąć. Zresztą cała książka Ona ma siłę Emilii Nagoski o tym dokładnie mówi, ale też można świadomie pewne elementy, które nas uruchamiają, podniecają, wprowadzać do życia i wtedy jest ta szansa, że będziemy bardziej chętni.
Ja myślę, że też istotne jest, żeby zrobić cały taki przegląd swojego życia i przegląd relacji. Bo w długoterminowej, długoletniej relacji, słuchajcie, no wiele rzeczy ma znaczenie. A w przeglądzie własnego życia, no to ma znaczenie, o czym my mówiłyśmy i to wypadło i z raportu Polaków, i po covidowym raporcie życia seksualnego Polaków, zmęczenie, stres. Dlaczego one mają znaczenie? Po pierwsze, no jesteśmy wyczerpani, po drugie, hormonalne zmiany następują. Jeśli pod wpływem kortyzolu spada nam wysokiego kortyzolu, przewlekłego stresu, spada nam testosteron, to nasze libido spada i my nie mamy ochoty na seks. Czasami nawet nie mamy na niej przestrzeni, czasowej przestrzeni.
Jak też testosteron spada, to mamy też u mężczyzn jest w ogóle mniej energii do życia.
Mniej energii do życia, do motywacji, dokładnie.
Spada masa mięśniowa, otyłość się pojawia, więc trudno mieć, to jest takie trochę się robi niestety koło.
A jak już dochodzi do tego kontaktu seksualnego, to u kobiet, jeśli tego testosteronu jest za mało, no to ten kontakt może być na przykład bolesny, bo ukrwienie pochwy nie jest takie, jak wcześniej bywało. Czyli te hormony, one mają znaczenie, ale są jednym z wielu czynników i mamy ten przegląd swojego życia jako swojego życia, czy ja się wysypiam, czy ja dobrze jem, mam jakąś aktywność fizyczną i takie tam inne wzmacniające czynniki, które powodują, że nam po prostu żyje się lepiej, w związku z tym ten seks uprawiamy. I jeden z najważniejszych albo jeden z bardzo ważnych czynników, czyli relacja z partnerem. Co w tej relacji z partnerem, partnerką się dzieje? Na ile ta komunikacja rzeczywiście jest taka szczera, otwarta, na ile my dbamy o siebie. Gottmanowie zauważyli, że niestety bywa tak, że w relacjach partnerskich, w relacjach domowych nasz ton głosu i sposób wypowiedzi jest dużo mniej przyjemny niż to, jak się wyrażamy na zewnątrz i jak traktujemy inne osoby poza ogniskiem domowym. No i myślę, że bardzo mały odsetek ludzi lubi taki ton głosu, <laughs> który jest mało życzliwy i przyjemny, który jest opryskliwy, oceniający, Krytykujący i to nie zachęca do kontaktu seksualnego, nie? Raczej nie powoduje, że jesteśmy w tej samej drużynie, ale w tej samej drużynie, czyli jest mi blisko do ciebie, ale tak życzliwie, ja ciebie doceniam, tylko raczej powoduje, a spadaj.
Tak, relacyjność.
Ty mi tak, to nie mam ochoty na seks z tobą, nie? Dlaczego miałabym w ogóle dopuścić ciebie do siebie, skoro tak mnie traktujesz? To jest ten kawałek relacyjny z takiej życzliwości dla siebie i no, takiego dobrego traktowania, a też możemy się przyjrzeć temu, jak często partnerowi, partnerce dziękujemy za coś. Czy wiele rzeczy, które on, ona robią, wydają nam się oczywiste i nie mówimy tego słowa dziękuję, nie ma tego docenienia. Jak nie ma docenienia, no to też ta relacja zaczyna być mniej dla nas ważną i odżywczą relacją. Jak jest docenianie. I to też wyszło w tym raporcie Polek, o którym mówiłyśmy chyba, nie wiem, pół roku temu, nie wiem, czy słuchacze pamiętają, ale tam jednym z czynników ważnych było to, że <laughs> ten mężczyzna pomógł w obowiązkach domowych, czy uczestniczył w takim życiu, był jakby życzliwy dla niej, zobaczył, czego ona potrzebuje, odciążył ją z czegoś, ona mogła mu za to podziękować i dalej mogli sobie spędzić miło wieczór.
To się wydaje mało romantyczne, mycie garów <laughs> albo mycie podłogi, ale to jednak wpływa, czyli ten czynnik relacyjny, co się dzieje między nami w relacji, jednak to wpływa na pożądanie i też mówiłyśmy o tym, żeby nie zlewać się ze sobą, tylko żeby być osobno. A i też pożądanie bardzo, mówię to o jakimś takim zjawisku trochę, ale tak powiedzmy do tego podejdę, one bardzo lubi też nowości, one też lubi zaskakiwanie i też dbanie o relacje, czyli na przykład chodzenie na randkę.
Mhm.
I takie mam pytanie do was, drodzy słuchacze, drogie słuchaczki. Kiedy ostatnio poszliście na randkę? Kiedy powiedzieliście sobie komplement? Kiedy z podziwem i zachwytem spojrzeliście na siebie? Każdy z was może sobie na to odpowiedzieć i się zastanowić w zależności od odpowiedzi, co może z tym zrobić, bo pary z długim stażem, w których ta namiętność no nie wygasa, jest na takim satysfakcjonującym poziomie, to znaczy na realistycznym, bo też chodzi o to, żeby mieć seks realistyczny, wystarczająco dobry.
Wystarczająco dobry, to właśnie nie ma być, że wszystko płonie, tylko czasami jest ten seks taki po prostu przyjemny.
Czasami tak. Będzie czasami średni, czasami będzie cudowny, czasami będzie nijaki i to jest okej. Ważne jest, żeby te pary, które mają tę namiętność, to pożądanie, co one robią? Na przykład chodzą na te randki. One się trzymają za ręce, patrzą sobie w oczy, dbają o komfort drugiej osoby i są jej ciekawe, czyli tak jak już wcześniej o tym powiedziałaś, nie zakładają, że znam tę osobę na wylot, że nawet jej do końca nie słucham, bo wiem, co powie, wiem, jak zareaguje, wiem, jak się zachowa, wiem, jak się ubierze, no będzie ładnie znowu wyglądała, no. Właśnie i o tym zapominamy i wchodzimy w taki tryb, który nie sprzyja budowaniu takiej namiętności, takiego dobrobytu relacyjnego, tylko to jest wszystko oczywiste.
No i wtedy, no.
No tak, i mi się wtedy pojawia, okej, no to skoro jest oczywiste, to jakby czy chcesz to zmienić, czy nie, no to też od ciebie zależy, czy chcesz swoją partnerkę potraktować inaczej. Gottmanowie zauważyli, że było w ogóle takie badanie, nie pamiętam kiedy i jak, ale one były powtarzane i powtarzane, że okazało się, że pary z długoletnim stażem, które mają udane życie seksualne, tak deklarują, że mają udane, co może różnie oznaczać, ale one deklarują i to jest istotne. One codziennie albo prawie codziennie mówią sobie kocham cię i codziennie albo prawie codziennie się całują.
Tak, i jeszcze Gottmanowie mówią, że właśnie to o czym mówisz, że to są też rozmowy o schyłku dnia, to jest okazywanie partnerowi czułości i uznania, czyli tak jak słyszycie, to nie są duże rzeczy, to jest właśnie pocałunek, przytulenie się, spojrzenie na siebie.
Tak wydaje się to takie proste i takie małe, nie? A jednak tego nie ma.
Wystarczy tak, tego nie ma i to są takie małe kamyczki, ale jeżeli to jest codziennie, że tego kamyczka brakuje, to robi się po jakimś czasie wielka góra. I potem trudno trochę tę czułość i bliskość odgruzować, odbudować, więc pamiętajmy o takich codziennych rzeczach i że ta gra wstępna zaczyna się właśnie od dzień dobry, kochanie, a nie 10 minut przed.
Odgruzować. Czasami jakby spotykam się z takim poczuciem u jednej ze stron, że dlaczego mam to robić dla kogoś? I wtedy dobrze byłoby przyjąć perspektywę, że ten mój wkład w relację, on jest w relację dla naszego poczucia my.
Dla my.
I ja dostaję z tego, jakbyśmy mieli to kalkulować, to ci się po prostu to opłaca. Co trochę słabo brzmi, ale inwestycja w relację ci się opłaca, bo dostaniesz w zamian.
Żeby wyjść z tego ja w kierunku my. A wy jakie macie sposoby na podtrzymanie pożądania w długich relacjach? Co was nakręca, kiedy czujecie, że tego napięcia seksualnego jest mniej? Piszcie do nas i dzielcie się swoimi historiami, pomysłami, inspiracjami, dylematami. Chętnie was wysłuchamy. Znajdziecie nas na Facebooku Seks Afera, nieskandaliczne rozmowy o seksie, intymności, bliskości i związkach oraz na Spotify już jest kilkadziesiąt audycji. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania. Klaudia Latosik.
Paulina Musielak-Jamróz. Dzięki, pa.
Cześć.
Nieskandaliczne rozmowy o seksie, bliskości, intymności i związkach. W każdą sobotę o 13:30.
Seks Afera.